Hej, witajcie w serwisie mobidoktor. Dziś dość nietypowo, ponieważ zajmiemy się pewnym aspektem przy wymianie ekranu w iPhone'ie 5s. iPhone 5s to nadal bardzo popularny model na naszym rynku, korzysta z niego wielu Polaków. Wielu z nich również rozbija te ekrany. W internecie jest naprawdę sporo poradników odnośnie samodzielnej wymiany takiego ekranu. Sama wymiana ekranu nie należy do skomplikowanych czynności, jednak jest pewna rzecz, na którą musimy uważać. Dziś chcemy pokazać newralgiczne momenty przy montażu i jakie najczęstsze błędy popełniają nasi klienci, którzy nie są świadomi, że zrobili coś złego. Winę za niedziałający ekran po wymianie ponosi zazwyczaj taśma od wyświetlacza, a raczej jej nieodpowiednie i nieumiejętne zaginanie. Nowe ekrany zazwyczaj posiadają bardzo sztywną tasiemkę. Podczas montażu potrafią się zagiąć w dwóch sytuacjach. Pierwsza to nieodpowiednie założenie i dopasowanie ekranu. Dokładnie tak jak widać tutaj na filmie, wystarczy chwila nieuwagi, aby taki wyświetlacz nie nadawał się do niczego. Winę za to ponosi elektroniczna część taśmy, która w sposób naturalny zagina się przy montażu. Drugi problem, który jest bardzo podobny do pierwszego, czyli zagięcie taśmy z drugiej strony elektroniki wyświetlacza. Ten błąd również jest trudny do zdiagnozowania, ponieważ ekran może działać w smartfonie jeszcze przez jakiś czas, jednak istnieje duże ryzyko, że przestanie po kilku dniach. Niestety to również jest błąd przy montażu. Może to powodować również pęknięcie szkła, które znajduje się pod backlightem. No dobrze, w takim razie jak poprawnie zamontować wyświetlacz? Pokazaliśmy to już na filmie na kanale mobidoktor, który możecie zobaczyć tutaj na naszym kanale. Wszystkie dane znajdziecie w prawym górnym rogu w zakładkach, w naszych kartach. Tutaj jednak skupimy się na jednym aspekcie. Przede wszystkim najlepiej jakby korpus oraz wyświetlacz były do siebie ustawione w kącie prostym. Następnie wczepiamy taśmy i plastikowym otwierakiem dopasowujemy taśmę do profilu obudowy. Najlepiej jakby ta taśma w żadnym momencie się nie załamywała. Oczekujemy, że będzie tworzyła swoiste półkole. Dokładnie tak przygotowany ekran możemy bezpiecznie umieścić w korpusie. Jak sami widzicie, nie jest to trudne, jednak z wielu z Was o tym zapomniało albo zapomni. Film powstał z uwagi na bardzo dużo reklamowanych wyświetlaczy, w których właśnie została przerwana taśma. Jak zawsze zapraszam Was do naszych innych produkcji na kanale mobidoktor. Zachęcam do odwiedzenia naszych kart. Wszystkie szczegóły naszego serwisu znajdziecie w opisie. No i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!